Jest jeden fragment Księgi Izajasza, który pojawia się parokrotnie w Ewangeliach. To jest 61 rozdział Księgi Izajasza, wersety 1 i 2. Kiedy Jan Chrzciciel pyta Jezusa, czy to już On jest, czy mają czekać na następnego, no to właśnie Jezus odpowiada fragmentem z pierwszego wersetu. Duch Wszechmocnego Pana nade mną, gdyż Pan namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym opatrzył tych, których serca są skruszone, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie. W Ewangelii Łukasza w 4 rozdziale mamy sytuację, kiedy w Nazarecie Jezus otrzymuje do przeczytania Księgę Izajasza i tam czyta ten sam werset i rozpoczyna werset drugi. Abym ogłosił rok łaski Pana. I w tym momencie przerywa. Ale w księdze Izajasza to zdanie nie jest przerwane. Abym ogłosił rok łaski Pana i dzień pomsty naszego Boga. Warto, żebyśmy pamiętali, że łaska, czas łaski to jest czas, kiedy Bóg daje okazję, by uniknąć kary za grzechy. Ten czas łaski jest teraz i albo z niego skorzystasz, albo nie. Jeśli nie skorzystasz z łaski, no to pójdziesz pod sąd, że zaraz za tym czasem łaski idzie czas sądu. Albo inaczej, jeśli za swojego życia nie przyjmiesz łaski od Jezusa, no to czeka cię sąd. Sprawiedliwy sąd, kara za twoje grzechy. Ta kara jest tylko jedna. Wieczne oddzielenie od świętego, bezgrzesznego Boga. Ale dziś jest jeszcze czas łaski.